Chodź, Emciu, nagramy jeden z tych filmów. Chodź, piękna. Emciu, włóż pastylkę do zmywareczki. Co? Chodź. Minęło parę miesięcy, Emcia troszkę podrosła. Chodź, włóż pastyleczkę do zmywareczki. Emcia nie do końca wie, co jest grane, bo zmywarki... O. Parę miesięcy później Emcia musi wszystko skomentować. Emeczko. Emeczka wie, że <laughs> mimo że dom się zmienił, Emeczka wie, że gdzieś tam pod zlewem są te pastylki. No jak tam Emcia będzie z pastyleczkami? Chodź, pomogę ci. Pięknatka. Tak, to chyba są te pastylki, co? Emuszka rozpoznaje. Emcia ma parę miesięcy więcej. Dobra. Zapalimy światełko dodatkowe, żeby aktorkę było dobrze widać. Proszę bardzo, tata już nawet nie musi torby otwierać. O, pyk. Emcia tyle razy widziała <laughs> wideo ze sobą w roli głównej, że już wie. Co, Emcia?
Tata, siadaj.
Tak, tak.
Mameci.
Mhm. Czekaj, tata tam powsuwa te wszystkie naczynka. O. No, Emciu, włóż pastyleczkę. Proszę bardzo. Emcia, Emeczko, włóż pastyleczkę. <laughs> Nie wierzę, że parę miesięcy później to jest ciągle problem. Emciu, tą pastylkę tam wkładaj. Raz. Piękna ma na buźce kawałki bananka, bo jadła. No. No połóż tutaj, Emciu, połóż i zamknij. No. I daj ten kawałek bananka z buziaczki. No dobrze, dobrze, już nie ma. No, Emciu. Emeczko. Emciu, nie rozwalaj tego pazurkami, no co ty? Połóż to, tu, szybko. No, ty nie wiesz, czy powinnaś. Emciu, Emeczko. No, włóż. Emciu. Nie pierdź. No, Emcia, włóż pastyleczka. Raz. Hop, wkładamy. Wkładamy, zamykamy. Daj, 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 daj. Niech on sobie leży. Zamykamy. No, Emciu, zamknij zmywareczkę. Oglądałeś to wideo tyle razy. No, hop. Zamknij, mocno, mocno. Nie, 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 nie. <laughs> Dobra, najpierw jeden guziczek. Pyk. I drugi guziczek. Pyk. Już, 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 już wszystko idzie. Dobra, zostaw. Nie. Wciśnij ten jeszcze raz. I wszystko. Wow, brawo, Emcia. No to było szybciuteńkie. A teraz co? Łaskoteczki. Łaskoteczki. A grubas, łaskoteczki. Łaskoteczki. Łapać Emcie. Emcia, Emcia. No i stara zabawa została, czyli Emeczko. Aha, paluszki zabrane. Gdzie jest Emeczka? Emcio, chodź tu. Chodź tu, grubasie. Chodź tutaj. Emciu, nakarmimy mleczko. Emciu, nakarmimy mleczko. Chodź, nakarmimy mleczko. Emciu, bo tak się składa, że Podobnie jak na poprzednich nagraniach mamy dla mleczka kocie jedzenie. Chodź. Emcio. Chodź nakarmi mleczko. Mleko, chodź. Znalazł się mleko. Chodź, będziesz karmiła mleczko, nie? Emcia? Będziesz karmiła mleczko? Czekaj, tata zapauzuje na chwilkę. Dobra. Po profesjonalnym rozpakowaniu. Emcio, nakarm mleczko, proszę. Daj mu jeden. Jeden, jeden, jeden. Na razie jeden. <laughs> Grubas jak się stara. No, nakarm mleczko. Emciu, Emciu, nie. Ładnie proszę dawać mleczku. Ładnie patyczki mu dawaj. Ładnie. Emciu, proszę bardzo, patyczek. Emciu, mleczko cacy. Cacy jest mleczko. Mleczko jest cacy. Proszę bardzo. Emciu, nie. Emciu, powolutku. Zobacz, tak jak parę miesięcy temu tata pokazywał. Mleczko, proszę bardzo. O, proszę. Emcia, rozbójniku, proszę bardzo. Ładnie. Emcia. Emcia, nie mam słów. Mały grubasek, rozbójnik z ciebie. Tak, pięknie włączyłaś zmywareczkę. Ślicznie wszystko działa. Emcio, jeszcze ten kawałek daj mleczku, ale ładnie daj, ładnie, ładnie. Emeczka, rozbójniku. Łapać, Emcie. Łapać, łapać łaskotę. Chodź tutaj, szybko. Emcia, co? Co? No. Tak, działa wszystko ładnie. Emciu, daj mleczku jedzonko. Zobacz, bo on się boi. Siedzi tam pod krzesłem. Daj mu ładnie jedzonko. No, Emcia? Daj mleczku ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Proszę. Emeczko. Emcia. No, łapać. Emcia, wracaj tu. Chodź tu. Emka. Patyczek ładnie daj, ładnie. Emka! No ty cholero! Łapać! Łapać! Emcia, to twoje paluszki. Chodź tutaj, chodź tutaj. Emcia, chodź tutaj szybciutko. Chodź tu szybciutko. Chodź tutaj. Łapać. Emcio, Emcio, czekaj. Ładnie, ładnie daj. Emka! Emka, łaskoteczki, łaskoteczki. Emuszko, chodź tu. Chodź, zobacz. Patyczek, pięknie daj. A ty grubaś. Ty grubinko. O ty schabuszko. Łapać. Łapać Emuszkę. Łapać. Łapać. A tu jesteś. Tu jest grubasek. Łapać. Emcio. No dobra, możesz spróbować dać. Daj ładnie, daj ładnie mleczku jedzonko, daj mu ładnie. Emcia, mleczko. O ty schabuszko. O ty cholera. Emcia?
MK. Emciu, chodź tu, chodź tu, Emciu. Chodź. Weź to, weź to. I daj ładnie mleczku. O ty cholera. Nic się nie słuchasz, co? Nic się nie słuchasz. Łapać. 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 Łapać chabuszkę. O, jest brudek, jest brudek, uwaga. Łapać, Emcie. Łapać. Emka. Emcia. A ty, a to mam ci krwasko. O, powaga przyszła. Emciu, nie, stamtąd mu nie przynoś. Zobacz, on się boi. Mleczko, chodź do nas. Emciu, cacy mleczko. Cacy. Cacy, idź do mleczka. Mleczko cacy. Cacy mleczko. Emeczko! O ty cholera. O ty. O ty. O ty schabiko. Emcia, nie zamykaj drzwi. Nie zamykaj drzwi, Emciu. Ładnie daj. Ładnie. Emcia. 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 Ty, co, prosiaczku? Łapać, Emcia. Łapać.